Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co dzieje się w sercach ludzi, gdy świat traci swojego duchowego przewodnika? Czy istnieją tajemnice, które pozostają ukryte za cienką zasłoną czasu, oczekując właściwego momentu, by wyjść na światło dzienne? Dzisiaj, gdy społeczność wiernych opłakuje odejście papieża Franciszka, antyczne proroctwa zaczynają krążyć po świecie niczym szept wiatru, który nie chce ucichnąć. Co jeśli te słowa zapomniane lub uśpione przez pokolenia są kluczem do czegoś większego, czegoś, co zmieni nasze rozumienie wiary i przyszłości? Wielu mówiło, że Kościół stoi jak skała, niewzruszony przez burzę czasu, ale czy naprawdę rozumieliśmy głębię tej metafory? Czy ta skała, o której mówimy, nie jest czasem bardziej podobna do lodowca, pozornie nieruchomego, lecz w rzeczywistości powoli przesuwającego się ku nieuniknionemu przełomowi? Papież Franciszek często przypominał nam, że prawda jest jak ziarno, które musi spaść na ziemię i umrzeć, aby mogło dać owoc. Ale co, jeśli to ziarno zostało posiane już dawno temu, a my dopiero teraz zaczynamy dostrzegać pierwsze pędy tego, co wyrośnie? Proroctwa o ostatnim papieżu, które wielu odrzucało jako bajki albo przestarzałe opowieści, nagle wracają, by nas zaniepokoić. Dlaczego teraz? Dlaczego w chwili, gdy świat zdaje się balansować na krawędzi chaosu i nadziei? Czyżby te słowa były dla nas ostrzeżeniem, wezwaniem, może nawet obietnicą? A może tylko może ich znaczenie było ukryte w najbardziej oczywistym miejscu, tak jak gwiazda, która świeci najjaśniej w samym środku ciemności? Wyobraź sobie historię, która łączy w sobie wszystko, od wiecznych symboli do współczesnych znaków czasów. Wyobraź sobie, że każde słowo, które usłyszałeś od papieża Franciszka, było częścią większej układanki, której pełny obraz dopiero teraz zaczyna się układać. Czy jesteśmy gotowi spojrzeć w lustro naszej wiary i zobaczyć, kim naprawdę jesteśmy? Czy jesteśmy gotowi przyjąć odpowiedzialność za to, co nadchodzi, czy raczej uciekniemy przed prawdą, która już teraz bije nam w oczy? Nie ma już czasu na wahanie. Każdy moment, który mijasz, to stracona szansa na zrozumienie. Każde słowo, które usłyszysz w tym filmie, jest jak fragment mapy prowadzącej do celu, którego nie możemy ignorować. To nie jest historia o przeszłości. To opowieść o teraźniejszości i przyszłości, którą wspólnie budujemy. Jesteś gotowy, by dowiedzieć się, co naprawdę oznaczają proroctwa o ostatnim papieżu? Bo odpowiedź może zmienić twoje życie na zawsze. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak dźwięki twojego serca mogą brzmieć tak samo jak odległy grzmot nad oceanem? Czy to możliwe, że w naszych najgłębszych myślach i lękach tkwi ukryty porządek, który tylko czeka na odkrycie?
Papież Franciszek często mówił o tym, że świat jest jak ogromny gobelin, gdzie każde pasmo, nawet najbardziej niewidoczne, ma swoje miejsce. Ale co, jeśli niektóre z tych nitek są przecięte? Co jeśli ich zerwanie nie jest przypadkiem, ale częścią większego planu? Nasze życie jest pełne znaków, które ignorujemy, bojąc się odpowiedzi, które mogą przynieść. A teraz, gdy te proroctwa wracają, musimy zadać sobie pytanie, czy jesteśmy gotowi spojrzeć w oczy prawdzie, której unikaliśmy przez całe pokolenia? Wszyscy pragniemy poczucia bezpieczeństwa, ale czy kiedykolwiek zastanawialiśmy się, jak bardzo zależy nam na tym, by nie zobaczyć tego, co stoi za kurtyną? Proroctwa ostatniego papieża nie są proste słowa wypisane na pergaminie. Są one echem głębszej rzeczywistości, która dotyka naszych najbardziej ludzkich słabostek. To ludzka natura, aby trzymać się tego, co znane, nawet jeśli to znane sprawia ból. Papież Franciszek często przypominał nam, że droga do Boga prowadzi przez cierpienie i poświęcenie. Ale czy potrafimy zrozumieć, że czasami to cierpienie przychodzi właśnie wtedy, gdy stajemy twarzą w twarz z nieznanym? Jak możemy pogodzić naszą potrzebę kontroli ze świadomością, że wiele rzeczy leży poza nią? Bo może właśnie w tej sprzeczności tkwi klucz do zrozumienia. Gdy patrzymy na świat dzisiaj, widzimy chaos i nadzieję splecione razem jak korzenie starego drzewa. Wszystko wydaje się jednocześnie znajome i obce, jak sen, którego nie możemy do końca pamiętać. Czyż nie jest dziwne, że w chwilach największego zamieszania ludzie zaczynają szukać odpowiedzi w słowach, które wcześniej uznawali za puste? Proroctwa o ostatnim papieżu nie są tylko historią. Są lustrem, w którym możemy zobaczyć nasze własne oblicze. Czy ten obraz będzie dla nas komfortowy? Czy będziemy w stanie spojrzeć w oczy naszej własnej kruchości, naszych pytań? Bez odpowiedzi, naszych marzeń, które nigdy nie zostały spełnione? Może właśnie dlatego te proroctwa powracają teraz, gdy świat najbardziej potrzebuje przypomnienia sobie, kim naprawdę jest. A jednak, mimo wszystkich pytań, które narastają, jak burza, czujemy też dziwny rodzaj spokoju. To uczucie, jakby coś głęboko w środku nas mówiło, że odpowiedzi, choć trudne, są dostępne dla tych, którzy mają odwagę szukać. Papież Franciszek uczył nas, że prawda nie jest łatwa, ale jest zawsze łaskawa. Czy zatem te proroctwa są karą, czy raczej darem? Czy ich powrót jest ostrzeżeniem, czy wezwaniem do zmiany? Gdy zbliżamy się do sedna tej opowieści, musimy zadać sobie jeszcze jedno pytanie. Czy jesteśmy gotowi podjąć decyzję, która zmieni nie tylko nasze życie, ale być może los całego świata? Bo każdy wybór, który podejmujemy, jest jak kamień wrzucony do jeziora, fale docierają dalej niż możemy zobaczyć. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak wiele znaczy cisza między słowami?
Ta cisza, która czasami mówi więcej niż sam tekst, ta, która pozostaje w naszych sercach długo po tym, jak dźwięk milknie. Papież Franciszek często podkreślał, że w tej ciszy kryje się Bóg, w tej próżni, która wydaje się pusta, a jednak jest pełna obecności. Ale co, jeśli ta cisza, którą słyszymy teraz, nie jest darem, ale pytaniem? Co jeśli te proroctwa o ostatnim papieżu nie są tylko słowami, ale próbą rozmowy z naszym sumieniem? Jak możemy odpowiedzieć na coś, czego nie rozumiemy do końca, ale czujemy, że musimy zrozumieć? Ludzie boją się zmian, boją się końca, boją się tego, co nadejdzie po ostatnim dniu. Ale czy koniec jest naprawdę końcem? Czy nie jest czasami początkiem czegoś nowego, czegoś, co jeszcze nie zostało nazwane? Papież Franciszek przypominał nam, że śmierć nie jest końcem życia, ale jego kontynuacją w innym wymiarze. Ale co, jeśli to samo dotyczy Kościoła, wiary, nas samych? Czy jesteśmy gotowi na transformację, która zmieni nasze życie tak głęboko, że już nigdy nie będziemy tacy sami? Bo być może to, co nazywamy końcem, jest tylko przejściem, mostem między tym, kim jesteśmy, a tym, kim mamy być. Każde proroctwo nosi w sobie ziarno nadziei, nawet jeśli otacza je ciemność. To jak gwiazda na niebie, która świeci najjaśniej w najcięższych chwilach. Czyż nie jest ironią, że w momencie, gdy świat zdaje się tonąć w chaosie, zaczynamy szukać światła tam, gdzie wcześniej go nie widzieliśmy? Te proroctwa o ostatnim papieżu nie są przekleństwem, ale wezwaniem. Wezwaniem do tego, byśmy zatrzymali się na chwilę, spojrzeli w głąb siebie i zapytali, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. Bo być może odpowiedź na to pytanie znajduje się nie w słowach, ale w naszych sercach. I wtedy, gdy czujemy, że pytania stają się zbyt ciężkie, że emocje są zbyt intensywne, pojawia się dziwny rodzaj ulgi. To uczuciekolwiek zastanawiałeś się, jak wiele warstw kryje w sobie jedno słowo. Jedno słowo, które może zburzyć nasze przekonania, zmienić nasz światopogląd, otworzyć nasze oczy na rzeczywistość, której wcześniej nie widzieliśmy. Te proroctwa o ostatnim papieżu nie są tylko słowami. Są one kluczem do zrozumienia nas samych. Ale czy jesteśmy gotowi użyć tego klucza? Czy jesteśmy gotowi otworzyć drzwi, za którymi kryje się prawda, której unikaliśmy przez całe życie? Papież Franciszek często przypominał nam, że prawda nie jest łatwa, ale jest zawsze łaskawa.
Ale co, jeśli ta łaska przychodzi w formie bólu, w formie pytania, na które nie mamy od razu odpowiedzi? Czy potrafimy zaakceptować, że czasami prawda rani, zanim uzdrowi? Bo być może te proroctwa są właśnie takim rodzajem prawdy. Prawdą, która boli, ale jednocześnie otwiera nasze serca na coś większego. Czy jesteśmy gotowi na to otwarcie? Czy jesteśmy gotowi pozwolić, by nasze serca stały się przestrzenią, w której prawda może żyć? Gdy patrzymy na świat dzisiaj, widzimy zarówno piękno, jak i cierpienie. Widzimy ludzi, którzy walczą, marzą, kochają i tracą. Widzimy świat, który zdaje się balansować na granicy między nadzieją a rozpaczą. I właśnie w tej chwili, gdy wszystko wydaje się najbardziej niepewne, te proroctwa wracają, by przypomnieć nam, że nic nie dzieje się bez celu. Czyż nie jest to dziwne, że w momencie, gdy świat najbardziej potrzebuje odpowiedzi, te odpowiedzi pojawiają się w najmniej oczekiwanym miejscu? Czy jesteśmy gotowi je usłyszeć? Czy jesteśmy gotowi je zrozumieć? I wreszcie, gdy zbliżamy się do końca tej części naszej podróży, musimy zadać sobie jedno ostatnie pytanie. Czy jesteśmy gotowi na to, co nadejdzie? Czy jesteśmy gotowi na zmianę, która zmieni nasze życie na zawsze? Papież Franciszek uczył nas, że droga do prawdy jest zawsze drogą przez cierpienie, ale że na końcu tej drogi czeka nas wolność. Czy jesteśmy gotowi podjąć tę podróż? Czy jesteśmy gotowi stanąć twarzą w twarz z tym, co nadejdzie? Bo być może te proroctwa nie są tylko słowami, ale wezwaniem. Wezwaniem do tego, byśmy zatrzymali się na chwilę, spojrzeli w głąb siebie i zapytali, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. Czy jesteśmy gotowi na odpowiedź, która może zmienić nasze życie na zawsze? Czy jesteśmy gotowi na prawdę, która rani, zanim uzdrowi? Bo być może właśnie w tej prawdzie tkwi nasza wolność. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak dźwięk ostatniego uderzenia serca może jednocześnie kończyć i rozpoczynać nową historię? To pytanie, choć ciche, drży w powietrzu, niczym liść unoszony przez wiatr, delikatny, a jednak pełen znaczenia. Proroctwa o ostatnim papieżu nie są końcem drogi, lecz mostem między tym, co było, a tym, co nadchodzi. Papież Franciszek uczył nas, że życie to nieustanne przechodzenie przez progi, że każda chwila zawiera w sobie początek i koniec. A teraz, gdy te słowa przypominają nam o naszej ludzkiej kruchości, zadajemy sobie pytanie, czy jesteśmy gotowi na ten moment przejścia?
Czy nasze serca są wystarczająco otwarte, by przyjąć to, co nadchodzi? W tej ciszy, która narasta po słowach, tkwi siła większa niż sam dźwięk. Jest to cisza, która woła do naszych najgłębszych pytań, do naszych obaw i nadziei. Jak fala, która cofa się przed kolejnym atakiem na brzeg, tak i my musimy na chwilę zatrzymać się, by usłyszeć to, co wcześniej ignorowaliśmy. Może to właśnie jest prawdziwe wezwanie tych proroctw. Nie odpowiedź, ale pytanie, które ma nas zmusić do spojrzenia w głąb siebie. Czy widzimy teraz, że nasze życie jest częścią większego planu, który jeszcze nie został do końca odsłonięty? Czy czujemy, że czas, który pozostaje, nie należy do nas, ale do tego, co możemy stworzyć wspólnie? I teraz, gdy te słowa milkną, a światło gasnie na horyzoncie, pozostaje jedno – decyzja. Decyzja, która nie jest tylko twoja, ale dotyka wszystkich, którzy szukają prawdy. Jeśli te słowa poruszyły coś głęboko w tobie, jeśli poczułeś choćby iskrę tego, co może być, podziel się nią. Podziel się tym filmem, rozmową, refleksją, bo każda zmiana zaczyna się od pojedynczego głosu, który odważa się mówić. Polub, komentuj, subskrybuj. Nie jako gest pusty, ale jako świadectwo tego, że jesteś gotowy. Gotowy na to, co nadchodzi, bo w tej chwili, właśnie tutaj, wszystko się zaczyna.